Sposób. Dla męża takie klapki, jak on chodzi. A pan wysyła to jakoś? Też jakby na przykład zamówić, to
Tak. Położyć sobie tutaj, prostą taką metodę zastosujemy.
pierścionki pewno zdjąć muszę.
No, pierścionki zdjąć. Że tak. Jak palce musimy wymasować.
Oj, zeszło.
O, dobra. Na bok. Do skarbonki.
To też zdjąć?
No niech pani albo do góry, bo się jeszcze muszę wymasować to.
Ale poczekaj, tak ja wezmę, to zdejmę. Tak, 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 moment, moment. Tylko żebym tego nie rozerwała, tu ślepa jestem. Nie przygotowałam się, przepraszam.
Proszę bardzo.
O Jezus, kochany.
To już niech zostanie, niech pani, bo tu tylko tak, niech pani położy jedną, drugą dłoń.
Tak? A, to jeszcze, widzi pan, tych pierścionków sobie nakupiłam.
No. Każdy palec sobie można wymasować samemu, kładąc o.
Aha, dobra. No ja ten taki, ten, nie wiem jak to tam, ten kwiatuszek taki. I tam sobie jeździłam tym po palcach. Bo ostatnio moje palce też mi odmawiają.
No bo można sobie dłużej trochę pomasować.
Mhm, mhm.
Olejek, krem.
No co to jest, że te kciuki mi tak jakby mi spadały po prostu z zawiasów, jak nieraz coś robię.
Mhm.
O Jezus, jak boli. Ja to w ogóle zauważyłam, że mi się, nie wiem, ale jak tego covida przeszłam, to mi się zaczęło wszystko sypać.
To się nie poddawać.
No właśnie się nie poddaję.
Tylko sobie trzeba ćwiczyć, a przecież dłonie można sobie ćwiczyć w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób.
Radzić.
O, leciutko, spokojnie, na materacu, na krześle, na krześle może nie, na jakiejś sofie.
O Boże.
O, to są ćwiczenia.
Miękkim czymś, tak.
Wyginać we wszystkich kierunkach, pod różnymi kątami.
Giętkość, o.
To są wszystko ćwiczenia stóp. Stóp mówię, dłoni.
O Jezu.
Tu kciuki sobie, o.
W ten sposób, o.
Tak, ściągać jak gdyby.
No to przyniesie ulgę.
Ale samemu tak się nie zrobi. Pan ma...
Robi się samemu.
Tak?
Ja właśnie robię samemu sobie.
Tak? A.
No, a kto mi teraz robi?
Ale pan ma siłę.
No, kto mi robi? To nie jest silnie, tylko ja czuję, że zdejmuję sobie każdą obręcz tu bolesną.
Aha.
No, już mam leciutkie dłonie.
W ten sposób, o.
No, kto to będzie robił? Samemu się robi. O.
Jak już wiem, tam sobie książeczkę naszykowałam. Że...
No. Oczywiście ja to robię doraźnie, szybko w tej chwili, ale to sobie można 10 minut poświęcić.
Tak.
I tak jest.
Pobawić się rękami. I mieć czas dla rąk.
No, oczywiście. Są setki ćwiczeń różnego typu, składań, dociskań.
Aha. A, w ten sposób.
No. Co za filozofia. Nie mogę. Jedną rękę robię drugą ręką. O. Obrócić tak. To samo. Tu sobie też popracować nad tym. O, tu siedzą bóle. O.
No tu właśnie, tu siedzi ból.
Druga. To ta ręka tą masuje.
No.
O.
A.
Pomoc własnymi palcami. Własnymi palcami pomagam własnej dłoni.
Aha.
O, no, bo tam siedzą te bóle. O. Można czy nie można? Ile tu sposobów pokazałem?
No widzę, widzę.
10? O. Porozciągać. No.
Ale rękami cały czas kobieta robi, a jednak gdzieś te palce się...
To trzeba je właśnie tak. W tej chwili robimy co? Regenerację tego, co pani, jak się pani napracuje, cały czas ściska.
Widzę.
No to w tej chwili rozluźniamy, poluźniamy to, co ja robiłem. No, też, poluźniamy to, co ręka teraz się napracuje przez cały dzień.
Śruby. Mhm.
No to wszystko, co tu pokazuję, to jest rozciąganie.
Schodzi.
Tak samo jak plecy cały dzień się naściskam, no to rozciągam. Rozciągam.
Mhm.
O, i już tutaj nie mam napięcia. Aleluja i do przodu.
Ale no, dziękuję.
A miałbym sobie siedzieć na serialu i pracować.
No właśnie, a nie leniwym być.
No, a to co jest? Jest ruch dłoni, a jednocześnie nadgarstka, łokcia, o.
Łokcie.
O. Wszystko sobie tu robię samemu, o. Jednocześnie ruch mam całości.
Całość. No ale pan jak płynnie robi, jak w balecie.
No, bo tak trzeba robić, a ja to mam tak trzeć to wszystko od jedno drugie.
No nie, właśnie dlatego pana ręce to są takie płynne te ruchy już.
To tak trzeba zrobić, o.
Że to wszystko płynie.
Wstrząsnąć to zło, wszystko wyrzucić. Wyobrazić sobie, że płonie.
Aha, do tego jeszcze.
No, wizualizacja.
No tak.
Nie, żeby